Siemanko kochani, witam Was z powrotem na kanale. Dzisiaj króciutki szorcik, bo wrzucałem na TikToka, mówię i do Was wrzucę przynęta, na którą warto zwrócić uwagę. Szczególnie chodzi mi o szczupaki majowe, ale zresztą nie tylko. Jak wiecie kochani, ja na temat przynęt to mam dużo opisane w poradniku jak łowić szczupaki, tylko poświęcony tylko głównie szczupakom. No i drugi tam jak łowić na spinning, to już są inne bajki, także to znajdziecie w linku w opisie do księgarni link, także nie ma żadnego problemu. Kto będzie chciał, oczywiście 6 przynęt na szczupaka cały czas mówię, są dostępne, można sobie bezpłatnie je pobrać na komputer. To są przynęty nie najnowsze, starsze modele, a które działają, sprawdziłem je na przestrzeni lat dosłownie i działają mi cały czas. Dzisiaj, kochani, chcę zwrócić Waszą uwagę na te przynęty, kochani. Szczególnie ta z czerwonym grzbietem. Najpierw może ją zaprezentuję. Jest z czerwonym, jest z czarnym. To jest Diamont shad od Relaksa. Kochani, to jest guma stara jak świat. Ona już dawno przeszła, przebrzmiała i tak dalej. Dzisiaj wielu nawet może nie zna jej istnienia, bo to już praktycznie chyba zapomniana, ale są w sprzedaży, widziałem. Ja w zeszłym roku kupowałem 13-centymetrowe większe, ale w tej chwili polecam na maj te 9-centymetrówki z czarnym albo z czerwonym grzbietem. Kolorystykę możecie sobie dobrać pod swoje wody, gdzie Wam najlepiej. No u mnie to akurat te mi się bardzo dobrze sprawdzały. Z czarnym grzbietem również. Kochani, to są gumki naprawdę, na które warto zwrócić uwagę. One są... Ja je szereg lat nimi łowiłem, jak widzicie, cały czas je mam u siebie w zasobach. Po parę sztuk, z tego względu, że one dają naprawdę sporo szczupaków. Nie są to może gumy, że od razu będę krzyczał kosa, jakie to najlepsze i tak dalej, no bo jak wiecie, to ja uwielbiam swoje drunkbajty albo tam fish huntery, ale te gumy naprawdę to są gumy, które są godne polecenia. Ja łowię tymi dziewiątkami na główkach jigowych 7 i 10 gram, nawet na płytszych wodach. I spokojnie działają, naprawdę dały mi sporo ładnych szczupaków. Nie mówię, że tam jakieś metrówki na tej, ale to na rzece mi lepiej. Bo w innych kolorach te 13-centymetrowe już mają trochę inną pracę i już nie zawsze są tak skuteczne, ale te mniejsze naprawdę kozak. Dają sporo szczupaków, takich w granicach 70-90 cm to ja sporo takich szczupaków na te pierdółki złapałem, kochani, złowiłem. Także, tak jak powiedziałem, przynęta godna uwagi, polecam. Warto mieć, zwrócić na to uwagę. Dobra, kochani, szorcik się kończy, pozdrawiam, niech moc będzie z wami. I do następnego, podrzucę perełkę.